Czym jest prawdziwa inteligencja? Tak naprawdę żaden test psychologiczny nie daje nam weryfikacji, czy ktoś jest inteligentny, czy nie. To tak szerokie spektrum intelektualnych zdolności naszego mózgu, że nie da się zweryfikować poprzez jeden test inteligencji człowieka. Podam wam parę elementów, które świadczą o tym, że jesteś inteligentny. Najistotniejszym czynnikiem, który świadczy o twoim ilorazie inteligencji, jest świadomość, w jaki sposób działa rzeczywistość. Kolejna kwestia jest taka, że musimy wiedzieć i zdawać sobie sprawę ze swojej ułomności, bo jeżeli człowiek jest naprawdę inteligentny i wie, jak złożona jest rzeczywistość, to nigdy nie będzie miał bardzo wysokiego ego. Złożoność wszechświata. Jeżeli chodzi o działanie rzeczywistości, inteligentna osoba wie, w jaki sposób działa rzeczywistość, wie, w jaki sposób przecinają się branże, wie, kiedy i jak mocno. Człowiek, który jest samoświadomy, zdaje sobie sprawę z tego, że czegoś może nie wiedzieć. Ograniczenia są jednym z głównych elementów ilorazu inteligencji. A najistotniejszym elementem inteligencji to świadomość swoich własnych ograniczeń. Bo człowiek, który jest inteligentny, zdaje sobie sprawę z własnych ograniczeń i wie, w jaki sposób może nad nimi pracować.